Horoskop dla Skorpiona. Listopad 2025 roku. Miłość. Listopad będzie dla Skorpionów miesiącem pełnym emocji i intensywnych uczuć. W związkach może pojawić się głębsze zrozumienie i odnowa relacji, ale tylko jeśli pozwolisz sobie na szczerość i otwartość. Nie ukrywaj tego, co czujesz. Partner doceni twoją autentyczność. Samotne skorpiony mogą spotkać kogoś, kto wzbudzi silne emocje już od pierwszego spotkania. Uważaj jednak, by nie przyspieszać biegu wydarzeń. Prawdziwe uczucie potrzebuje czasu. Praca. To miesiąc transformacji i mocnych decyzji. W pracy pojawią się okazje, które pozwolą ci się wyróżnić. Skorpiony będą w listopadzie bardzo skuteczne. Intuicja i determinacja poprowadzą cię do sukcesu. Możliwa zmiana stanowiska lub nowy projekt, który przyniesie satysfakcję. Uważaj tylko, by nie wchodzić w konflikty. Dyplomacja okaże się twoim najlepszym narzędziem. Finanse. Finanse skorpionów w listopadzie zapowiadają się korzystnie. To dobry czas na planowanie inwestycji i spłatę starych zobowiązań. Możliwy przypływ dodatkowych środków lub niespodziewany zwrot pieniędzy. W drugiej połowie miesiąca warto jednak zachować ostrożność. Unikaj ryzyka i impulsywnych decyzji zakupowych. Zdrowie. Twoja energia będzie wysoka, ale nie zapominaj o regeneracji. Przemęczenie może prowadzić do spadku odporności lub problemów z układem nerwowym. Zadbaj o sen i odpoczynek. Listopad to idealny czas na oczyszczenie organizmu i równowagę ducha. Skorzystaj z natury, aromaterapii lub medytacji, by odzyskać wewnętrzny spokój. Rada miesiąca. Ufaj swojej intuicji. W listopadzie będzie twoim najpewniejszym przewodnikiem. Dzięki niej unikniesz błędów i odkryjesz nowe możliwości. To jeszcze nie koniec, dopiero początek. Jeśli chcesz zobaczyć, co będzie dalej, subskrybuj kanał, zostaw komentarz i łapkę w górę. I nie zapomnij o kliknięciu w dzwoneczek. Moc jest z tymi, którzy wspierają.